Święto Podwyższenia Krzyża Świętego. W pierwszym czytaniu z Księgi Liczb mamy opis pewnego nieszczęścia, którego doświadczyli Żydzi, wychodząc z niewoli egipskiej. Zaczęły ich kąsać węże jadowite i pomarło wielu z nich z tego powodu. I ciekawe, że kiedy proszą Pana Boga o pomoc, Pan Bóg nie kasuje tych węży, nie, nie usuwa przyczyny śmierci, ale każe zrobić węża miedzianego i patrzeć się na niego tym, którzy są ukąszeni. Z jednej strony to pokazuje, że trzeba skonfrontować się z nieszczęściem, trzeba się skonfrontować z tym, co cię boli, jakby nauczyć się patrzeć w pewnym sensie na to, co jest podobne, bo nieraz jest taka no, pokusa, żeby o tym zapominać, żeby gdzieś uciekać, chować pod dywan. Ale z drugiej strony to jest tak naprawdę przepiękna zapowiedź tego, co będzie miało miejsce kiedyś. To znaczy Jezus zostanie ukrzyżowany, zostanie wywyższony i tylko patrząc się na Niego, wpatrując się w Niego, człowiek będzie w stanie uzdrowić się ze swoich ran, ze swoich krzyży, ze swoich dramatów. Bo ani nie jest dobrym rozwiązaniem, jak my rozpamiętujemy tylko swoje boleści, jacy my jesteśmy nieszczęśliwi, ani nie jesteśmy dobrym, dobrym rozwiązaniem, jeśli będziemy po prostu udawać, że nic się nie dzieje. Trzeba konfrontować swój ból i cierpienie, ale konfrontować to patrząc się na Jezusa. On też cierpiał, On też dźwigał krzyż, On nas rozumie. I w Jego krzyżu, w kontemplacji Jego krzyża, człowiek znajduje siły na to, żeby sobie poradzić ze swoim własnym krzyżem. Psalmista może nie bezpośrednio, ale w jakimś sensie trochę nas uczy, dlaczego tak jest w życiu. Otóż gdy Pan Bóg ich zabijał, wtedy go szukali, nawróceni garnęli się do Boga. Dlaczego Pan Bóg zabija? Dlaczego Pan Bóg doświadcza, tak, dopuszcza takich rzeczy strasznych? Dlaczego człowiek w życiu musi tak bardzo cierpieć? Wiemy jedno, że kiedy człowiek nie cierpi, kiedy jest mu bardzo dobrze, kiedy wszystko jest w porządku, ma niesamowitą tendencję do zapominania o Panu Bogu. Ucieka stąd w krajach, które są bardziej bogate, w krajach, w których jest więcej dobra, no jakoś ten Pan Bóg jest mniej potrzebny. Jakoś jest mniej potrzebny, no jakoś tak jesteśmy dziwnie skonstruowani, że nie potrafimy być wdzięczni, po prostu szukamy Pana Boga wtedy, kiedy po prostu jest nam źle. Więc w pewnym sensie nie narzekajmy, że jest nam czasem źle, nie narzekajmy, że nie mamy tego, co byśmy chcieli, bo kto wie, czy to nas nie trzyma przy Panu Bogu. Kto wie, czy bylibyśmy tak blisko Pana Boga, gdyby nam w życiu było dużo lepiej. Ewangelia, opowiadając o spotkaniu Jezusa z Nikodemem i o tych przepięknych słowach, że Bóg umiłował świat i swojego Syna wydał, pokazuje, że to nie jest tak, że tylko my cierpimy, to nie jest tak, że tylko nam jest niedobrze. Tak naprawdę Bóg Ojciec wydaje swojego Syna na ten świat.
Nawet godząc się na to, żeby został zabity przez ludzi. Jezus Chrystus będzie cierpiał, okrutnie będzie cierpiał, będzie poniesie śmierć na krzyżu. Tak jakby chciał nam pokazać, ja jestem w waszym cierpieniu. Nie tylko was kąsają jadowite węże, nie tylko po prostu wam jest trudno. Jeśli ci jest bardzo ciężko i płaczesz i cierpisz, to ja jestem naprawdę blisko ciebie. Popatrz na mnie, popatrz na mój ból, popatrz na mój krzyż, a zobaczysz, że jeśli potrafisz ze mną cierpieć, będziesz również w stanie ze mną zmartwychwstać. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.